W naszej ofercie znajduje się tamborek do haftowania taśm amerykańskiej firmy Hooptech. Przyjrzyjmy się więc, jak jest on wykonany i jak wykorzystać go w swojej hafciarni. Przyrząd wykonany jest w całości z wysokiej jakości aluminium, które nadaje mu wysokiej sztywności niezbędnej do haftowania grubych taśm i pasów. W dolnej części przyrządu znajdują się dwie regulowane dźwignie zaciskowe, które przytrzymują taśmę w miejscu w czasie haftowania. W górnej części mamy dwie regulowane blaszki, których zadaniem jest dosuwanie taśmy do krawędzi. Montowanie przyrządu do hafciarki odbywa się poprzez przykręcenie śrub imbusowych do pantografu hafciarki w wyznaczonych do tego miejscach. Za pomocą przyrządu wyhaftujemy taśmę w szerokości do 18 cm i wysokości do około 5 cm. Zakładamy taśmę, upinając ją wewnątrz pola haftu, tak by była ona przytrzymywana z obu stron po zamknięciu dźwigni. Każdorazowo przed ustawieniem nowego haftu zalecane jest wykonanie obrysu w celu uniknięcia błędów i ewentualnego uderzenia igielnicy w przyrząd. Przyrząd dostępny jest również w wersji dedykowanej hafciarkom Brother z serii PR. Hafciarki Brother PR1050 i PR1055 mają to udogodnienie, że dzięki wbudowanej kamerze pozwalają łatwo wypozycjonować wzór na założonej taśmie.